Hejka, siemanko, witamy w stajni Złotej Podkowie. <clears throat> Przepraszam, jestem chory. No dobrze, witamy w stajni Złotej Podkowie w odcinku sto osiemnastym w sezonie dziewiętnastym. Zapraszam do oglądania. Kurczę. No muszę iść. Nie będę czekała na tą głupią Lizę. Ach. Jezus Maria Święta! O, sorki siostra. No dobra, co się stało? Nie uwierzysz. Ych, ta Pianissima jedzie do swojej rodziny. Naprawdę? Tak, wiesz, pojedzie z nią Paris i Pianka od razu. O, ekstra. Szkoda, że nie ma z nimi Selen. No, mnie też jej szkoda. Zgubiliśmy ją niestety w górach podczas spaceru, ale kurczę, za gwiazd- na gwiazdkę wróci. Wiem, ale to dopiero za sześć miesięcy. W sumie pięć. Wiem. Bardzo nam ich jest szkoda, ale musimy jechać szybko. No dobra, poczekaj. Ach. Chodź, Storm. Zaprowadzę cię do boksu. Dobrze, wprowadź go. O, pani Asia. Tak, to ja. Przepraszam, mogło powtórzyć. Przepraszam bardzo, mieliśmy kłopoty z kamerką. Uff. Liza? Tak? Nie chciałabyś może jechać do stadniny w Zatorze? A po co? Pianissima, Paris i Pianka tam jadą. Po co? Odwiedzić rodzinę Pianissimy. Aha. Mogłabym pojechać. A po co? Będzie urządzana olimpiada. No i chciałabym, żebyś tam pojechała. Dobrze. Jesteś zaawansowana nawet. Pierwsza lekcja hipoterapii, a już świetnie umiesz jeździć. No więc mogłabym cię dać na tą olimpiadę. W sumie nie olimpiadę, tylko konkurs krosu. Ekstra! W krosie jestem najlepsza. No to świetnie. Jedziemy? Jedziemy! Juhu, muszę się spakować. Kiedy tam jedziemy? Jutro po południu w grudniu. Hej! Tak dokładnie kiedy? Jutro.
O piątej wyjeżdżamy. O kurczę, muszę się dobrze spakować, wyspać dobrze, położyć się o dwudziestej pierwszej spać. Chyba sobie żartujesz. Musisz się chyba kłaść o dziewiętnastej. Inaczej nie wstaniesz, nie ma szans. Serio? Skoro tak myślisz? Dobrze, niech będzie dziewiętnasta. No dobrze, idę przygo- przygotować pianissimę, no i inne konie. Dobrze, ja wezmę Storma. Storm się już nieco za dużo napracował, więc może weź innego konia. Nie, Storm jest jedyny. Och, pożyczymy ci jakiegoś z naszej stajni. Och nie, proszę, proszę mi tego nie robić. Muszę Storm, ze Stormem jechać. Bardzo mi przykro, ale nie możesz. Och, pójdę sobie wybrać jakiegoś innego konia. Dobrze. No cześć, Jungle. Ja idę do stajni. Muszę wybrać nowego konia. Uuu. Hmm. Nie lubisz mnie po tym, że cię zostawiłam, co nie? Och, dobra, teraz idę. Kurczę, ile tu różnych, różnistych koni. Och, ciekawe, którego wybrać. Pianka, pianissima, Kometa. Założę się, że będzie fajnie. A na razie tutaj zostańcie. Mamo, czy my znowu jedziemy do dziadków? Tak, skarbie. Jutro powinniśmy już tam być. Ach, mam złe przeczucia. Oj, Kometa, nie bądź taki. Ostatnim razem było ekstra. O, patrz, już słońce zachodzi. No, no, widzę. O, cześć, Liza. Dzień dobry, pani Renato. Dzień dobry, pani Asiu. Dzień dobry. Wybrałaś już sobie konia? Tak, wybrałam sobie. Czeka przed stajnią. Aha, to fajnie. Jak się nazywa? Och, niech pani sama zobaczy. Mogę już wskakiwać do auta? Tak, może wyruszymy nawet dzisiaj. Jest wcześnie, dopiero piętnasta. Dobrze, do Opola niedaleko. Jesteśmy... No nie wiem. No trochę daleko. Osiem godzin trasy. Hm, nieważne. Ech, dużo tu nawet różnych rupieci jest. Ach. No dobrze. Wezmę konia. Jedziemy. Okej. Kropka. Wiesz, Kropka, masz jechać do Nysy. Wiesz, pięćdziesiąt, w sumie chyba z osiemnaście godzin trasy, ale myślę, że wytrzymasz. Będziesz mieć dużo zapasu jedzenia. A na razie chodź. Idziemy.
No dobrze, konie załadowane? Wszystko okej, więc jedziemy. Ach, ała. Uważaj, Renata. Kurczę. Dobra, dobra, już dobra jestem. A więc w drogę, panie Karolu, w drogę!